Nowatorskich, trwających ponad 2 lata badań oraz za merytoryczne przygotowanie konferencji, która zgromadziła dzisiaj wielu wspaniałych prelegentów i gości.
Wiedząc, jaka ich biomasa, próbowaliśmy się pokusić o ocenę.
Wód.
Konferencja opracowanie modelu zrównoważonego prowadzenia gospodarki rybackiej i ochrony zasobów ryb stanowi podsumowanie projektu, który realizowany jest wspólnie z Okręgiem Mazowieckim Polskiego Związku Wędkarskiego. Tematyka ta wynikała z potrzeby, jaka wiąże się z oczekiwaniami użytkowników rybackich, w tym przypadku Polskiego Związku Wędkarskiego, zoptymalizowanie efektywności gospodarki rybackiej prowadzonej w zbiornikach zaporowych, które są trudnym poligonem do prowadzenia takiej gospodarki, no bowiem podlegają wielorakim oddziaływaniom, które nie są zależne od rybackiego użytkownika. Gospodarka rybacka uwzględniać musi inne, nadrzędne ponad nią cele, dla jakich te zbiorniki zostały pobudowane. Konferencja miała w zamiarze przedstawienie dokonywania symulacyjnych ocen wpływu eksploatacji połowowej na populację eksploatowanych gatunków ryb. Równocześnie jej zadaniem było przybliżenie generalnie problemów związanych z funkcjonowaniem zbiorników zaporowych i prowadzeniem w nich gospodarki rybackiej.
W naszych badaniach stosowaliśmy echosondę z przetwornikiem o rozszczepionej.
Umożliwiają zależności pokarmowe, znaczenia dla pokarmu ryb, ptaków.
Ja chciałem przybliżyć rolę zbiornika włocławskiego jako największego pod względem powierzchni zbiornika zaporowego w Polsce, jedynego na Dolnej Wiśle. Na nim wraz z zespołem toruńskich hydrobiologów prowadzimy badania od lat 90. i zbiornik jest pod wieloma względami unikatowy. Jest to płytki, korytowy, rzeczny akwen, w którym mamy do czynienia z taką nadzwyczajną obfitością bezkręgowców, fauny dennej. No i mówiłem w swoim wystąpieniu o roli takiego dominującego gatunku ryby leszcza, jak on właśnie funkcjonuje w ekosystemie.
Wędkarską, rybacką, ale także, żeby prowadzić biomanipulację w celu uzyskania lepszej jakości wody, to musimy wiedzieć, o jakie są ryby. Reprezentuję Uniwersytet Łódzki, prowadzimy badania na zbiorniku sulejowskim i na dzisiejszym spotkaniu chciałem przekazać wyniki kilkudziesięciu już lat badań na tym akwenie, żeby prowadzić racjonalną gospodarkę rybacko-wędkarską, a także jednocześnie dbać o jakość wody w tym zbiorniku, trzeba bardzo dokładnie poznać ekologię takiego zbiornika, żeby nie prowadzić pochopnych działań, ale takie działania, które wynikają z wiedzy na temat danego akwenu. Taką jedną z przesłanek ciekawych były obserwacje zmiany wieloletniej składu gatunkowego ryb, badanie przyczyn zmniejszania się ilości ryb drapieżnych, zwiększania się liczby płoci. Wszystko ma swoje przyczyny i tak na przykład okazuje się, że sandacza zaczęło być coraz mniej na zbiorniku z tego powodu, że zaczęło ubywać gatunków ryb, które są jego pokarmem. Z drugiej strony nasiliła się presja wędkarska.
I jeszcze nieco historii. Jak widzicie Państwo, zamieściłem tutaj krzyż maltański. Tematem mojej prezentacji było przedstawienie struktury i biomasy zbiornika maltańskiego w 9 odwodnieniach tego zbiornika. Zbiornik maltański jest szczególnym zbiornikiem zaporowym w Polsce ze względu na możliwość odwodnienia co 4 lata tego zbiornika i również sprawdzenie dzięki temu składu ichtiofauny i biomasy, która została wyprodukowana w ciągu 4 lat przez ten zbiornik.
Badania prowadzone nad wpływem inwazyjnych gatunków, w tym przypadku pontokaspijskich gatunków babek, które coraz liczniej występują w dorzeczu Wisły, skąd przywędrowały z dorzecza Dniestru i tutaj Bug jest i zbiornik zegrzyński są tym kanałem migracyjnym.
Interesuje mnie Wisła jako rzeka, która jest częścią, elementem centralnego szlaku migracji obcych gatunków w Europie i w Polsce. Z tego punktu Wisła jest takim ważnym szlakiem na mapie Europy i tym szlakiem wędrują gatunki bezkręgowców wodnych, ale również ryb babkowatych. Chciałem, aby właśnie w świadomości te ryby również zaistniały, bo one nie mają znaczenia bezpośrednio gospodarczego, ale również są elementem Ekosystemu. Są ważnym składnikiem pokarmu ryb rybożernych, są już stałym elementem ichtiofauny od wielu lat i chciałem o nich troszeczkę opowiedzieć.
Ryby te na stałe zadomowiły się w wodach i Zbiornika Zegrzyńskiego, i Wisły, będąc jednym z dominujących gatunków wśród nieużytkowych gatunków ryb drobnych rozmiarów, czy wreszcie bardzo ważny problem, jaki stanowi kormoran czarny, który masowo występując potrafi dziesiątkować zasoby ichtiofauny, a według prowadzonych ocen ilość ryb konsumowanych przez kormorana przekracza znacznie wysokość ryb odławianych w systemie eksploatacji wędkarskiej i sieciowej.
Każdy ekosystem ma potencjał do tego, żeby poprawić w nim gospodarkę rybacko-wędkarską przy jednoczesnym zachowaniu dobrej jakości wody. Chodzi o to, żeby te dwa działania szły w parze. Ale właśnie podstawą do tego, żeby ta gospodarka była racjonalna, no jest właśnie poznanie ekosystemu, kwantyfikacja zjawisk, które tam zachodzą i wtedy dopiero możemy dobierać właściwe dla i specyficzne dla danego ekosystemu metody działań. Czy to będą działania biomanipulacyjne zmierzające do poprawy jakości wody, czy to będą działania polegające na zarybianiu, przy czym właśnie trzeba wiedzieć, jakimi gatunkami ryb, który zbiornik zarybiać, bo tak jak na przykładzie zbiornika surejowskiego okazało się, że nie ma sensu zarybiać młodocianymi stadiami sandacza, gdyż panuje tam bardzo silny kanibalizm i te ryby, które wypuszczamy, są momentalnie zjadane przez starsze osobniki tego samego gatunku.
Chciałbym Państwu przybliżyć nasze badania ryb z przetwornikiem o rozszczepionej.
Trwale w dolnym odcinku zbiornika, w szczególności naprzeciw.
Wykorzystaniu i ochroną zasobów ryb, warto również odrobinę miejsca poświęcić metodom oceny stanu stawów. Takie metody są powszechnie stosowane w rybołówstwie.
Dlaczego karpiowych? Dlatego, że karp jest bardzo istotnym składnikiem Zbiornik włocławski 7400 hektarów.
Jestem przekonany, że konferencja nie będzie na pewno ostatnią dotyczącą tej problematyki. Na pewno wypełnia istniejące zapotrzebowanie, a jako podsumowanie wyników konferencji ukaże się monografia, która zawierała będzie wystąpienia wygłoszone na konferencji i która zostanie rozesłana wszystkim użytkownikom dzisiejszego spotkania.
Zaawansowanie w pracach dotyczących, użyję tego słowa, konstytucji wody.